Schronieniem dla wielu zwierząt. Człowiek chętnie korzysta.
Mam dla was, rodzinka, bukiet.
Ładne.
O, bukiet kwiatów, no.
Przyniosłam. A dasz jakiś kubek na wodę?
Tak, damy, no. Kwiatki polne.
Może ten plastikowy taki, co tam wisi.
No jak pewnie zauważyliście, znajdujemy się na kempingu. Jest to dosyć niecodzienna sytuacja dla nas. Kasia ma spotkanie w Portugalii ze swoimi koleżankami. Ja w tym czasie zostaję z dziećmi, więc żeby ten anturaż van life'u za bardzo mi nie przeszkadzał i nie był kulą u nogi, postanowiłem te 5 dni spędzić z dziećmi, z psami właśnie na kempingu. Uroczy kemping trzygwiazdkowy znajduje się zaraz obok miejscowości Faro na południu Portugalii, a dokładniej na wybrzeżu Algarve w miejscowości Olhao. Jest naprawdę przyjemnie, okolicy jeszcze nie zdążyłem zwiedzić, więc będziemy mieli co robić.
Godzina, 2 godziny.
Zostawiam psy w kamperze, wybierając się na rower z dziećmi. Nie jest jakiś upał na zewnątrz, w kamperze i tak jest zawsze chłodniej, bo jest zaizolowany dobrze, ale mamy taki wiatraczek, który fajnie tutaj tłoczy powietrze i przez to jest o wiele przyjemniej. Hop, to do środka, tam. Weszliśmy na chwilę do Chińczyka, to taki sklep ze wszystkim takimi duperelkami. Dzieciaczki chciały sobie jakąś zabawkę kupić, ale nic nie znalazły, sama chińszczyzna. Ja za to znalazłem spreje, taśmę, jakieś tam rzeczy, 5 euro wydałem, jedziemy dalej.
Wino to jest produkt, z którego Portugalia słynie. Jest naprawdę, wybór jest olbrzymi. Te działy z winami to nie jest tam jedna półka, tylko po prostu cały kawałek sklepu przeznaczony tylko winom. Jedziemy. Oj, tu dawaj to mało. Wszystko dobra. O, tu to. Cześć, cześć, no chodź, no chodź, no chodź. 2,5 godziny zajęła nam wycieczka rowerowa, więc tyle nas nie było w samochodzie. Na tyle psy zostały w samochodzie same. Zostawiamy tak często psiaki, jeżeli jesteśmy pewni, że samochód w środku się nie nagrzeje. Trzeba wziąć pod uwagę, że kamper to nie jest zwykły samochód, gdzie są te wszystkie przeszklenia. My tu mamy firany, zasłaniane okna, całe wnętrze jest zaizolowane, więc ta temperatura tutaj w środku jest faktycznie lepsza. Na zewnątrz jest 26 stopni, teraz pokazuje termometr. W środku niecałe 19. Daje nam to cień plus wentylator, więc przyjemnie, naprawdę da się tutaj oddychać. Zabrakło nam wody w kamperze. Wjeżdżając na kemping jakoś pominąłem ten fakt, że wody nie mamy i nie dotankowałem sobie samochodu, zanim się zaparkowałem na takiej pięknej parcelce. A jak już tutaj stanąłem, no to nie chce mi się stąd wyjeżdżać całym tym samochodem i spakować go, żeby jechać natankować wodę, więc wlewam z wiadra. Co prawda na takim kempingu najczęściej naczynia można umyć gdzieś na zewnątrz, to nie jest problem. No ale jeśli rano chcecie umyć zęby na przykład, no to woda w kamperze jest przydatna.
Z dziećmi mamy ustalone, że dziennie mogą półtorej godziny do 2 godzin maksymalnie spędzić przed monitorem jakimkolwiek, czyli albo patrząc się w gry, albo oglądając bajki, to już wedle ich wyboru. I ten czas właśnie sobie dzielą według dnia, jak chcą. Jest godzina 15, 15:30. Dzieci poprosiły o godzinkę grania. Ja się oczywiście zgodziłem i to jest idealny moment, żeby przygotować dla siebie jedzenie. A dzisiaj małże na obiad. <laughs> Zostawiłem dzieci na chwilę same na tym placu zabaw. Doskonale go znają, więc wiedzą jakby co, jak wrócić na kemping. Ale ja lubię ten czas, kiedy oni spędzają ze sobą bez naszej obecności. Jeżeli są sami, to jest jakieś takie bardziej, mniej szpanerskie wtedy w nich. Oni, te relacje między nimi są inne całkowicie. Się sobą bardzo mocno opiekują. A ja też w tym czasie sobie odpocznę. 15-20 minut takiego spaceru tutaj po tych łąkach w okolicy kempingu. Naprawdę uroczo jest teraz tutaj w Portugalii. Zaczyna się prawdziwa wiosna. Wszędzie te łąki kwietne, wszystko tutaj łubin, rumianek, wszystko tutaj kwitnie. Normalnie taki jakiś maj w lutym. Pięknie. Na obiad małże, a na kolację ostrygi. I nie jest to nic nadzwyczajnego tutaj w tych ciepłych klimatach. U nas w Polsce może się to wydawać, że to jest danie wykwintne. Tutaj 11 czy tam 15 ostryg kosztuje w okolicach 5-6 euro, więc cena jest naprawdę fajna, jak za dobre owoce morza. Ja jestem zwolennikiem owoców morza, więc ostrygi lubię. Jestem chyba jedyny w tej rodzinie, który aż tak przepada za owocami morza. Więc co? Kolacyjka, ostrygi. Starczy ją lekko podważyć. Opuszczę. Ostryga w środku wygląda tak o. No nie wiem jak wy po tym filmie, ale ja po tym kempingu to jestem wynudzony na maksa. Kemping nie był jakiś najgorszy, trzygwiazdkowy. Okej, tak, basen, plac zabaw, wszystko czego dzieci potrzebują, restauracja na miejscu i sklep. No ale jednak te 6 dni tej rutyny nas trochę wybiło z tego rytmu podróżniczego, w którym się znajdowaliśmy. No i jednak postanowiliśmy do niego wrócić po 6 dniach z przyjemnością. Pojechaliśmy 50 km wzdłuż wybrzeża Algarve. Za miejscowością Albufeira znaleźliśmy parking. Ciężko jest tu znaleźć miejsce takie, żeby zaparkować kamperem. Wszędzie są zakazy dla kamperów. Portugalia nie jest jakaś przyjaźnie nastawiona na ten sposób turystyki. No ale zawsze można znaleźć jakieś miejsce. Parę kamperów zaparkowanych obok nas. Zostaniemy tu chyba na noc. Ocean. No. Do zobaczenia w kolejnym filmie.